Cześć, witam Cię w kolejny piątek na naszym kanale kosmetycznym firmy Fenix. Jestem ich ambasadorką i nazywam się Klaudia Drobny. Dzisiaj przychodzę do Was z super nowościami katalogu styczeń-luty, który mam tutaj przed sobą i który Wy możecie sprawdzić na naszej stronie internetowej. Tutaj widzimy cztery perfumy, cztery nowości zapachowe. Także przejdźmy do prezentacji tych świeżynek. Pierwszy perfum, który Państwu zaprezentuję, to Eclair Fiere. Połączenie kwiatów pomarańczy ze słodyczą gruszki oraz akordami jaśminowymi daje gwarancję tajemniczości i wyjątkowej zmysłowości. Grupa zapachowa tego perfumu to orientalne. Oczywiście każdy z tych perfumów ma pięćdziesiąt mililitrów. Drugi perfum to Eclair Cultive. Zapach soczystych owoców czarnej porzeczki oraz słodkiej gruszki przełamany nutą kwiatów pomarańczy, irysa i wyrazistej wanilii. Grupa zapachowa tego perfumu to owocowe, kwiatowe. Kolejny perfum to Eclair Folle. Zapach został połączony z czarną porzeczką, świeżymi akordami róży i frezji. Podkreśla wyjątkowość. I grupa zapachowa to szyprowe, owocowe i kwiatowe. I ostatni perfum, który mam tutaj przed sobą, to Eclair Hounet. Zapach soczystej mandarynki, bergamotki, papai i cytryny tworzą odważne połączenie. Cytrusowy charakter zapachu został przełamany aromatami konwalii, róży, jaśminu i fiołka. Grupa zapachowa tego perfumu to cytrusowe. Na sam koniec chciałabym Państwu dodać, że te perfumy trzymają się na skórze bardzo długo, nawet cały dzień i na drugi dzień też ich czuć. Są przepiękne. Oczywiście każdy ma inne gusta, każdy preferuje coś innego, ale nie zawiedziecie się na tych perfumach. Osobiście jestem w nich zakochana i mogę z czystym sumieniem je polecić. Dziękuję za dzisiaj. Widzimy się w kolejny piątek, a ja Was zachęcam do polubienia naszej strony na Instagramie, na Facebooku, na TikToku. Śledźcie nas tam, bo tam dodajemy co chwilę nowości, będziecie z nami tam na bieżąco i z pewnością znajdziecie coś dla siebie. Miłego wieczoru Wam życzę i do zobaczenia. Cześć!